Patryk, ze mną jest Kenu.
Witam, witam.
Dzisiaj nagrywamy odcinek... O kurde, to nie przejdę. Z demolki w C S-ie.
Tak.
Tak, chcesz coś powiedzieć?
Nie. Jutro będzie u mnie na kanale Outlast. Znowu.
Skąd ty strzelasz? A stamtąd! Cholera, ale fajnie.
No będzie jutro u mnie Outlast.
O, właśnie.
Także
Czemu wczoraj nie było odcinka?
bardzo lubię w to grać.
No. Bo my będziecie sobie nie była Outlasta.
Mm.
Ja chodzi w demolce, po prostu za zabicie dostajecie nową broń po rundę. Tu macie wykres, możecie sobie zobaczyć. To zaraz jak zabiję, dostanę pięćdziesiąt. Jak za więc, za drugie dostaniecie pięćdziesiąt. To pomówię. Kurde! Ja pierdzielę, znowu dadłem. Ale nas jadą. Aha, bo ty jesteś przeciwnej.
No.
Lel. No, jak przyznałem. No, coś ciężko zabić.
Ja mam już H P Bizona.
No. Może będzie zrzucone, czy długo nie ma P dziewięć, ten P dziewięć, kurde. W serii z Enemy Fronta. Ja pierdzielę. Ale mi nie idzie. Czemu mi nie idzie? Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? No, czemu na M P Fronta nie było? Eee, pół, na serii. Otóż miałem problem co nagrać. Eee, I będzie, prawdopodobnie, będzie na pewno Enemy Front, tylko muszę ogarnąć wycinanie. Mam problem, ale on, antywirus go mi blokuje. Musiałem go jakoś naprawić. Kurde, jak mi nie idzie.
Jaką masz broń?
Daj M cztery.
Jaką?
M cztery.
No ja mam igla już.
O, dobra, mam.
Jest. Dobra, przynajmniej zabiłem.
No kurde, tam był. No ale przynajmniej będę miał inną broń, to wam pokażę. Dobiję mi teraz na P dziewięćdziesiąt.
No. I prawdopodobnie Enemy Front będzie jutro, jak ogarnę to. O, Onion Sedo. zero.
I też będę miał nowe.
Co? Ja dopiero przy dziewięćdziesiąt jestem.
Jezu, ale ta nowa jest straszna.
No, no bo strasznie to, to ciężko zabić.
Zabiłem!
No to ładnie.
Dobra, ale zabiłem.
Dobra, granat dostałem dodatkowy.
Kurde, zabiłeś mnie.
Serio? No nie!
Dobra, ja mam
Ale zrypałem. Co, to mnie zabił? A nie, bo to ten, dobra.
P dwieście.
A, Digla miał. A Dig strasznie bije. Dobra, teraz mam U M P.
Ja mam P dwieście pięćdziesiąt.
P dwieście pięćdziesiąt? Aha, bo ja mam, ja mam P dwa tysiące.
Z Glocka będzie spokojnie już. Dobra, zabiłem.
Niektórzy w Digla.
Dwóch zabiłem. Trzech zabiłem.
A ja się zbiłem.
No. Mogłeś mi dać Ace'a. Bo...
Kurde! Strzelił mi przez ścianę. To był grubą? To co to za sej? Dobra, ale teraz będę miał Digla.
Ja?
Dobra, już, już się odbijamy. Później będzie nowa. Będzie ciekawe. Fuck, tamto nie zabił. To z granatu dedłem?
Kurde, lek.
Z granatu dedłem. Okej. Dobra, ale teraz będę miał nową. Ale coś chciałem powiedzieć. Jest, to jest demolka, jest też wyścig, wyścig zbroja, on jest podobny do demolki, tylko że to jakby jest deathmatch. No. No, niestety na stronie jadą, dziewięć zero. Dobra, teraz będzie ciekawe, bo nową teraz mam. A ty przy czym jesteś?
Ja mam dalej tego P dwieście pięćdziesiąt Glocka.
Ja mam nowe! To będzie ciekawe. Chociaż nowe to jest dobra strzelba. Szkoda za nią spasa. No ja chyba wiem, bo to broń była strasznie O P. Dobra, zabiłem.
Granatu dedłem. Jaki pech. Dobra, ale zabiłem.
Zabiłem dwóch.
Ile masz? dwadzieścia trzy, ja mam piętnaście. Zabiję jednego. Szybko, teraz będę miał pistolecik. Dobra, co jeszcze chciałem powiedzieć? No, no to Enemy Front może będzie jutro. Tak, ogarnę wszystko. A, i będą zmiany na kanale. Możliwe, że będzie intro. No ale będzie teraz zmiana drużyn. Że mm, będę miał jakieś intro. Miniaturkę mojego kanału chyba też zmienię, bo... Dobra, robię w Paincie, <laughs> więc wam powiem. <laughs> Znam jako piesy, lel. Fuck, headem strzelili.
No i kur.
Smoczy władca. A nie, w heada walnął.
Czyli już na pewno nie będę miał wszystkich broni.
Co? Ja Max doszłem do P dwa tysiące chyba. Jakim cudem!
Ziom. Czterech zabił.
No i mamy dwóch botów. To ciekawe. No ale dalej idziemy kacem, więc nie zabiłem.
Rudy, Rudy się żeni.
Te, bo mi tu zaraz spoiler będę. Właśnie, co z muzyką? Może nie napisał jakąś muzykę, która na pewno nie zostanie ocenzurowana. Ocenzurowana.
To jest na
No kurde! Jak on przeżył?
Easy.
No ale miał fuksa.
Jeszcze, jeszcze jedną, czy nie?
Nie, dobra, nie, to, to, to odcinek był... Się boję, że mi skresuje. Dobra, ja dziękuję wam za oglądanie. Krótki odcinek, ale może jeszcze będzie jeden odcinek. Ze, ze mną był Keno.
Witam, znaczy do widzenia.
No, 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 do widzenia. Trzymajcie się. Cześć.